Bringing me in, checking me out, making me grow.
No i witamy wszystkich w drugiej części naszego filmiku Przygody z TymeQiem i Demonion'em.
Witam wszystkich po raz drugi.
No, teraz dzisiaj będziemy robić kopalnię. Masz wszystkie rzeczy przyszykowane?
Nie mam kilofa.
A zrobić ci?
Zrób, bo ja rzeczy nie mam na to.
Poczekaj, pójdę wykopać trochę tego kamienia, bo nie mam kamienia w ogóle.
Bo czekaj, wezmę jedno wiadro, dobra?
Dobra, przyda się. Mówiłem, przycisz to trochę?
No.
Poczekaj, już idę kilofa zrobić.
Ty.
Ja pierdolę. Pomyliłem się.
Nie bluźnij publicznie.
Zaki dupę. Masz. 2 kilofy ci daję. Ciesz się.
Cieszę się.
Masz dużo żarcia?
Kurczoka mam jednego.
Jednego tylko?
Mhm.
Nic więcej?
Nie.
To masz, dam ci trochę tych kurczaczków. Chodź, idziemy kopać.
Tutaj?
No robimy taką drogę w dół.
Tu już coś jest kopane.
No ja kopałem tutaj.
To na dół chodź.
No na dół kopiemy. Takie schodki robimy.
Bo nareszcie coś mądrego zrobiłeś.
Węgiel trzeba poszukać, bo ja węgla w ogóle nie mam.
Ja też nie. To znaczy jednego mam.
Co masz?
Jeden węgiel.
Dobry i ten jeden. Na jakiej wysokości jesteśmy? O, mamy jaskinię. Chodź, jaskinię mamy. Słychać szkielety.
Weź tu postaw tego pochodnie.
Co?
Postaw pochodnie. Bo węgiel
Szmaty nas walą.
mam.
Ty! Mam spawna.
A ja dwa węgle znalazłem teraz.
To więcej jest. Jeszcze tu żelazo jest.
Dawaj, kop.
Jestem obok ciebie. Ja żelazo tego wykuję.
No wiem. A ja węgiel będę kupił. Ty, tego węgla tu jest trochę.
No to dobrze.
Ile masz jeszcze pochodni?
4.
To weź tak stawiaj, jak będzie ciemno.
To daj mi tego węgla, to zrobię więcej tego.
To zaraz.
Pomogę ci pokuć trochę. Dobra, zrobię.
Człowieku, już cały węgiel poszedł?
Ta. Mamy 17 pochodni. Tu jest spawn, więc uważaj.
Ja mam, człowieku, 13 węgla.
Uważaj, bo tu jest spawn. Szkielety się tu rodzą.
To chodź od nich, bo oni nie pójdą za nami.
Ale chodź, tu są skrzynki.
A czekaj, miecz wezmę.
O człowieku, ile tu szkieletów.
Dedłem jakiegoś człowieku, zaraz oni mnie dedną.
To wbijaj szybko na górę. Schowaj się, bo one cię widzą. Szmaciorze jebane.
Który poziom masz?
Pierwszy. Ja pierdolę.
Jakie mędy.
Przydałoby się wykuć trochę jakie kół.
Łuk by się przydał to człowieku.
Ty! Masz dużo życia?
No, dwóch serc nie mam.
To weź tam wbijaj na chama, ja rozwalę ten. Spawna. Wbijaj tam na chama. Do środka. Do środka wbijaj na chama. Niech wszystkie ciebie leją.
O człowieku, ty.
Dobra, ja je walę już.
Ty, ja zgona mam zara.
Już nie ma szkieletu. Nie ma.
Nie ma? I co było w skrzynce?
No bo jeszcze nie sprawdzałem.
O, dwa, trzy wiaderka.
Ja mam 9 żelaza.
Ty. Lina była.
Ja 9 żelaza, człowieku, te, kurwa, chlebek.
Dać ci te rzeczy, co były w skrzyni?
No możesz dać, tutaj żelazo jeszcze się wykopie.
To chodź do góry.
No idę już. Najlepiej jakbyś mi węgiel dał, to ja sobie będę robił pochodnie.
Czekaj, dam jeden węgiel, tam parę węgli sobie zostawię.
Dobra. Widzisz, okazało się kopać. Dobrze. No wziąłeś to.
Jezu, czekaj.
Dobra, to wszystko?
Masz jeszcze to, co wyleciało z tej skrzyni.
Dobra, to sobie to weź, to się później schowa do skrzynki tamtej naszej. Dobra, chodź.
Ty czekaj, bo ja mam dwa serca życia, zaraz gona mam.
To weź zeżrij coś. Szmaciorz. Tak.
Szkielet.
Już go nie ma. Tutaj nic nie ma.
Wracamy się tam.
Tutaj chodź jeszcze w dół, bo tu jest droga. A czym niżej, tym lepiej.
Węgla trzeba jak najwięcej.
No właśnie tutaj po to są jaskinie, żeby najlepiej.
Are you gonna hit my heart? Are you gonna leave me once again? Baby, don't you hit my heart? Don't you hurt me, baby? Are you gonna break my heart? Are you gonna make me cry again? Baby, don't you break my heart? Don't you hurt me, baby?
Fingers become mere extensions, hands only servants to a vast silent source, unseen, yet irrefutable. I let go and lose any separate identity from this infinite fountain that pours a river of heaven through me. We merge like the star, whose golden cups paint the universe. Her creation absolves time, emerging.
Josie's on a vacation far away. Come around and talk it over. So many things that I wanna say. You know I like my girls a little bit older. I just wanna use your love tonight. I don't wanna lose your love tonight.
Josie's on a vacation far away, covering and talking over. So many things that I wanna say. You know I love my girls a little bit older. I just wanna use your love tonight. I don't wanna lose your love tonight.
Sorki, wywaliło mnie z gry.
Wywaliło cię?
Tak.
You know I love my girls a little bit older. I just wanna use your love tonight. I don't wanna lose your love tonight. This is the type of song that makes the angels cry. Look up in the sky and I wonder why. Why you had to go, go. I know it's better on the other side. You were chosen from the start. Never gonna let you go, go. I know it's better on the other side.
Better on the other side. Better on the other side. Just a human being, so what was his right to take your life on a clear blue night? You had to go, left the world behind. But you're not gone, you're just out of sight. And I would give the world, you know it's true, I'd build a stairway to heaven just to get to you. Every day I wake and miss you, my friend. But the music gives me faith that we meet again.
But the music gives me faith that we meet again. Music gives me faith that we meet again.
Do tego kamienia tego.
No, no. No i tam jest zawsze dużo diamentów.
No, dlatego
Ty noc jest, chodź spać.
właśnie o to mi chodziło. Oro, tam, no chodź szybko do chaty, zamknij drzwi i kładź się.
Człowiek creeper. O, człowieku, wysadził mnie prawie.
Trzeba szybko do chaty wbić. To jak, żegnamy się chyba, nie?
No.
No to dziękujemy za obejrzenie drugiej naszej części. No, będzie niebawem oczywiście.
Czekajcie teraz na część trzecią.
My tu się staramy jak najlepiej dla was nagrać, nie? Dobra, no to do widzenia.
No. Na razie wszystko.